Weronika, wróciłam od fryzjera.
Co ty zrobiłaś z włosami?
Ścięłam.
Ty miałaś tylko końcówki zrobić ciach, ciach, tyle.
No ale stwierdziłam, że czas na coś nowego, czas na odświeżenie mojej fryzury.
Tknąć? O, jakie miękkie.
No, po tych wszystkich fryzjerskich zabiegach właśnie takie włosy są. A jak długość? Krótkie, co? Bardzo krótkie.
Moje?
No moje, no nie, no moje są jeszcze krótsze. Podoba ci się czy nie? Nie wiesz.
<laughs> Nie wiem, tak nie pasuje do ciebie, ale też nie pasuje do ciebie.
Zdezorientowana jesteś. No, czyli muszę się ogolić na łyso.
Co?
Czyli muszę się ogolić na łyso.
<laughs> Ja tego nigdy nie powiedziałam.
<laughs> A wy zobaczycie jutro. Jakie mam krótkie włosy?
Nie widać w tym lustrze?
Nie, nie widać. Ty się odbijasz. Jak to już tak cały wieczór dotykałaś całe popołudnie moje włosy?
Cześć! Tak.
Okej. Szybkie przywitanie i uciekam. Słuchajcie, jak zwykle, jak zawsze spóźniona i na szarym końcu. Jadę na paznokcie, jadę autobusem, bo nie mam jak podjechać samochodem. I chciałam wam szybko nagrać swój outfit. Pod spodem mam koszulę z perełkami białą, długą, którą kupiłam w tamtym roku w River Island. Nie, w tym roku ją kupiłam. Na początku roku w River Island. Do tego mam spodnie kuropodobne z Zary, sneakersy Gucci. Oczywiście swoją różową owcę, którą bardzo lubię, szal LV, denim, z tego co pamiętam. Kto zauważył, to zauważył, kto nie, skróciłam włosy, może nie jakoś tak mega, mega krótko, ale chciałam się pozbyć tych suchych, zniszczonych partii włosa, które jakiś czas temu były przeze mnie rozjaśniane, czego żałuję, no ale dobra, nie ma czasu, żeby o tym rozmawiać. I do tego torebka Gucci, nie pamiętam dokładnie, jaki to jest model, nie pamiętam dokładnie, jaki to jest kolor. Wyszła mi jakaś kurde zajada, oprycha, nie wiem co to jest, ale mam tutaj maść, więc sobie posmaruję, ale już w autobusie, bo się spóźnię. Powiem wam, że lubię takie połączenie właśnie butów, sneakersów z tym różowym płaszczem, bo z tym musztardowym to jakoś niefajnie wygląda. Dobra, lipkartę mam, maskę mam, wszystko mam, więc uciekam, zostawiam was z moimi kotami, a potem się reszta domowników pojawi, może coś nagrają, może nie. Dobra, bo ja się spóźnię, kurde, ja zobaczycie, nie zobaczycie, albo zobaczycie, albo nie wiem, czy zobaczycie. Ja się spóźnię na własny pogrzeb, to jest na bank. Wszyscy będą, a mnie jeszcze nie będzie.
Hello YouTube, dawno mnie nie było.
Hej!
My właśnie się będziemy zbierać i wpadliśmy na pomysł, że dzisiaj jemy poza domem. Także mamy zabukowany stolik, za chwilę się zbieramy. Ja tu kupiłem Aggie takie kwiaty ładne, patrzcie. Ładne, nie? Very nice, very nice.
Jej, wygraliśmy w Minecrafta!
Tak, graliśmy przed chwilą w Minecrafta, ale no, z Werką nie można, z Pusheen Girl nie można grać.
Nieprawda, on tylko jest zły, bo ja mu...
Kradnie mi wszystko z moich skrzyń, to jest po pierwsze.
Okej, dlatego, że chciałam, żebyśmy razem mieli konia. Au!
No, kradnie mi ze skrzyń, później używa moich kuchenek do gotowania tam jakichś tych.
I ma swój dom, ma wszystko u siebie w domu, a ona wbija do mnie, bo mówi, że ma bliżej.
Tak.
No.
No bo ja teraz sobie buduję nowy. I jeszcze ci ten kurczaki dałam do domu.
Tak właśnie, ja przychodzę do domu, patrzę, a tam małe kurczaki popieprzają po podłodze. I ganiam za nimi, nie? A ona przychodzi, później jajka rozrzuca i znowu kurczaki mam. No. Taka sytuacja. Dobra, lecimy.
No nie ukrywam, że miało być jajko sadzone, ale zamiast jajka sadzonego zdecydowanie wolę pizzę. Taki mój pomysł, zadzwoniłam do ekipy, powiedziałam, że idziemy na pizzę. Także spotkaliśmy się i jesteśmy. Ja mam wegetarianę, czyli pizzę wegetariańską bez żadnego mięcha. Dominik ma burgera, tylko nie wiem jakiego.
Hot stuff, taki na ostro.
Hot stuff na ostro. A, to jest ten Weroniki.
Tak.
A Weronisia, ty masz?
Pikante pierwszy raz.
Pikante. Różnica jest taka, że w hot stuff jest podwójny ser, czyli extra cheese, a tutaj w tym nie ma. Chociaż powiem wam, że chyba się skuszę i od ciebie spróbuję.
Tak?
No.
Okej.
Dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before.
Wczoraj wam wspominałam, że muszę się udać do Tomiego i wymienić Dominikowi koszulę. Byłam przekonana, że rozmiar, który wybrałam, będzie ok, że nie będzie za mała. Niestety rzeczywistość jest inna. Okazało się po powrocie do domu, jak Dominik przymierzył, że ta koszula, którą ja wybrałam i rozmiar, w którym ja go widziałam, czyli w LC, jest za mały, więc musiałam pojechać i wymienić. Koszula mi się bardzo podoba. Zresztą Dominik ma kilka koszul Tomiego i naprawdę są jakościowo rewelacyjne. Nosi bardzo często, więc stwierdziłam, że na pewno z koszuli się ucieszy. W ogóle bardzo lubi koszule. Jak dawniej, dawniej pamiętam, chodził bardzo często w t-shirtach i w bluzach dresowych, tak teraz właśnie non-stop w koszulach. Czasami w weekend, jak nigdzie nie wychodzimy, jesteśmy w domu, to wtedy właśnie ubiera pod koszulek, ale tak to właśnie w większości koszule. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba, w paseczki biało-szare i jakość materiału jest naprawdę rewelacyjna. I już Wam mówię, rozmiar Dominika to no, XL-eczka. XL-eczka, nie większy, nie mniejszy XL-ka. Dobra, ja będę za chwilę, bo tam piorę sobie teraz sweterki w 30 stopniach. Jak mi się wypiorą, powieszę na suszarce, to mam pranie jasne, więc dorzucę kilka rzeczy i tą koszulę mu wypiorę, wyprasuję i powieszę w szafie. Weronika zorganizowała małe upominki dla swoich przyjaciółek. Tutaj w jednej torbie z bałwankiem jest prezent dla BFF, tutaj jest dla koleżanek jednej i drugiej, a to już przy okazji, jak już pakowałyśmy prezenty, to stwierdziłyśmy, że spakujemy prezent dla Nadi, takie pierniczki prześliczne.
Nadi!
Mam nadzieję, że prezent się sprawdzi, będzie zadowolona, przyda się i tak jak właśnie było na pudełku napisane, prezent będzie rósł razem z nią. Takie prezenty bardzo lubię kupować właśnie dzieciom, tak? No z tobą też prezenty rosną, no nie zawsze.
Za tydzień idziemy po kryształki.
No, albo i wcześniej może.
O! Sorry.
Rozbiłabyś coś szklanego, co jest w tej torbie i BFF dostałaby uszkodzony prezent. Dobra, muszę to zabrać, bo słuchajcie, zaraz tych prezentów nie będzie nic.
Sorry, BFF.
Nawet fon Nadi zostanie zniszczony. Przechodząc ostatnio koło sklepu Space NK, wstąpiłam i kupiłam sobie zestaw Olaplex do włosów. Ja już te produkty znam, ja je używałam i powiem Wam, że moje włosy były rewelacyjne. Ja włosy bardzo często suszę suszarką, dodatkowo prostuję też za każdym razem, jak je wymyję, bo moje włosy bardzo się puszą i są takie szopowate, nie lubię właśnie takiej szopy na głowie. I przechodząc jakiś czas temu zauważyłam plakat na szybie, że mają właśnie Olaplex i będąc przy okazji zakupów z Werą wstąpiłam, kupiłam. Można było kupić w pełnowymiarowych opakowaniach, ale ja zdecydowałam się na taki zestaw 4 kroków, który kosztował 75 euro. Nie wiem, czy tutaj jest cena, czy nie. Zaraz wam powiem, tutaj mam paragon. Tak, 75 euro. I tutaj mamy tak, produkt do stylizacji na pewno. Mamy też szampon, mamy produkt, który odżywia i regeneruje nasze włosy i mamy jeszcze odżywkę. Także super. Ja dokładnie sobie poczytam, jak to robić, bo już nie pamiętam. <laughs> I dam Wam znać, jak się właśnie Olaplex u mnie sprawdził po raz kolejny. Mam nadzieję, że będę tak samo zachwycona, jak wtedy, kiedy raz też zabieg Olaplexem robiłam na włosach. Patrzcie, tato! Torba za mała, kot za duży. Nie wejdziesz do tej torby, Blue. Nie ma szans. Zawsze, słuchajcie, kiedy tylko coś rozpakowuję i dla Was nagrywam, nawet jak nie nagrywam, to on jest pierwszy. Gdyby to była większa torba, to by się biły między sobą. On teraz będzie kombinował, aż tą torbę rozwali.
As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.